Witam serdecznie na kolejnej lekcji. Dzisiaj, słuchajcie, kolejna lekcja z cyklu Ostrzeżenie. Chodzi o słowo odpowiedź. Polacy najczęściej używają słowa answer. Uwaga do tego wymowę, tego wy, czyli w sumie ły, nie czytamy. Nie answer, tylko answer, ok? No i uczeń na końcu maila napisał takie zdanie. Once again, czyli jeszcze raz, I'm sorry that I can't come. Czyli przykro mi, że nie mogę przyjechać, bo tam miał napisać w mailu, że nie może przyjechać. And I'm waiting for your answer. I czekam na odpowiedź. I teraz on miał na myśli odpowiedź w sensie, że ta druga osoba po prostu odpisze. I wtedy nie wolno użyć słowa answer, bo answer to jest odpowiedź na pytanie. Pada konkretne pytanie. Jak się czujesz? Na przykład, no, nie dał mi odpowiedzi. To answer w tym zdaniu ma sens tylko i wyłącznie wtedy, jeśli w tym mailu rzeczywiście padło jakieś pytanie, tak? Na przykład pytałem kogoś, no to napisz mi, czy się zgodzisz na coś tam. I I'm waiting for your answer. I tu rzeczywiście czekam na jego odpowiedź, czy się zgadza, czy nie. Tak? Chyba to czujecie, czyli zupełnie inna odpowiedź na pytanie, a nie taka ogólna odpowiedź na list, na maila, na SMS-a. Wtedy używamy reply, a nie answer. Odpalę Longmana
Reply.
Reply.
i popatrzmy na jakiś przykład. No na przykład ten. Sorry it took me so long to reply. Czyli przepraszam, że zabrało mi tak dużo czasu, żeby odpowiedzieć. Pewnie na jakiegoś tam właśnie maila na przykład.
Sorry it took me so long to reply.
Z tym, że to reply można też użyć tak jak answer, czyli jako odpowiedź na pytanie. I tu mamy pierwsze zdanie.
I asked Clive where he was going, but he didn't reply.
Tak, czyli zapytałem tego gościa, gdzie idzie, but he didn't reply, ale nie odpowiedział. I tu jest akurat autentyczne pytanie, także tu śmiało można by powiedzieć, but he didn't answer. I tu widzę przykład właśnie jako odpowiedź na list.
Has Ian replied to your letter yet?
Ależ amerykański akcent.
Has Ian replied to your letter yet?
Czyli czy Ian odpowiedział na twój list już? Mamy pytanie w present perfect, czyli yet na końcu. No i czy odpowiedział, czy nie, no to mamy związek w teraźniejszości. Czy masz tą odpowiedź, czy nie masz? No i mamy reply w czasie przeszłym y, zmieniło się na i przy końcówce ed. Czyli answer używamy jako odpowiedź na pytanie, natomiast reply używamy jako odpowiedź i na pytanie, i jako odpowiedź na list. Z tym, że tutaj mamy rejestr językowy i słownik nas informuje, że reply jako odpowiedź na pytanie jest używane especially in written English, czyli w języku pisanym. Natomiast w języku mówionym codziennym, in everyday English, people usually say answer. Czyli you haven't replied to my question. Normalnie tak byśmy zapisali, natomiast raczej powiemy you haven't answered my question. Dzięki, trzymajcie się.